Marcin, na wstępie wielkie, wielkie gratulacje, 16 sekund. Wynik, tak naprawdę rezultat tej walki mówi sam za siebie. Pokonałeś młodego, jurnego, bitnego, nowego tak naprawdę, świeżutkiego mistrza wagi ciężkiej. Powiedz, co czujesz.
Skłamałbym, jakbym powiedział, że nie czuję nic. Ale też nie będę szczery, jak powiem, że mam niesamowitą jakąś euforię czy coś. Ja się nie ekscytuję tym, co robię, bo robię to za długo. Jest to dla mnie już na swój sposób choroba. Ja jestem chorym psychicznie człowiekiem i nie ekscytując się tym, po porażce nie przeżywam tak bardzo goryczy porażki, bo wolę się fajnie zaskoczyć, niż w zły sposób rozczarować, tak? I tak zawsze na tym bazowałem i no, ogólnie jest mi dobrze. Jest mi dobrze, powiem Ci, ciężar stadionu i ciężar tej walki, jak we mnie uderzył w środę, gdy przyjechałem na media trening, był ogromny. Myślałem, że sobie nie dam z tym rady, no ale moja ekipa mi pomogła, ja też jakoś tak, wiesz, zęby zacisnąłem. No i w tym momencie tak jakbym zdjął z siebie bardzo ciężki, mokry, wełniany sweter. Jestem lekki, jestem spełniony, no i przez to wszystko jestem zadowolony.
Rozmawialiśmy w Novotelu, wspomniałem Ci, że Fernando jest członkiem teamu Iridium Labs i że ciężko mi tak naprawdę trzymać kciuki za niego, czy tylko za ciebie, więc trzymałem za was dwóch. Tak jak mówiliśmy, niech Oktagon zweryfikuje. No dzisiaj ewidentnie zweryfikował i to bardzo szybko. Pas wakujesz, tak jak obiecałeś.
Już jest zwakowany.
Już jest zwakowany.
Tak, już jest zwakowany.
Ale chyba do domu zabierasz, jakieś tam foteczki będą.
Nie no, pas zabieram, bo obiecałem mojemu pasierbowi, mojej całej ekipie, która ze mną trenuje, wiesz, no też to jest taka rzecz, którą się trzeba chwilę pocieszyć, prawda? Także <laughs>
Marcin, bez względu na to, co ty przed chwilą powiedziałeś, że tak naprawdę nie do końca się cieszysz, bo robisz to zbyt długo, to ja powiem ci tak, w mojej głowie do końca życia już zostanie widok tego wielkiego telebimu, na który patrzę. Po tym, jak uderzasz ten prawy sierpowy, jest ujęcie na ciebie i na te twoje szczęśliwe oczy. Bardzo, bardzo się cieszę, że zobaczyłem ciebie takiego wesołego, nie z takim bananem, tylko te oczy, które naprawdę były dzisiaj wyjątkowo szczęśliwe.
no to jest, wiesz, to jest szczęśliwa chwila i to jest mega wspomnienie, także wiesz, to jest następna jakaś tam rysa, jak to się mówi na kolbie, tak? No i <laughs> jest co wspominać. I wiesz, nigdy, nigdy nie przypuszczałem nawet w 1%, że będę walczył w MMA, prawda? Oglądałem pierwszy turniej MMA KSW właśnie Federacji, jak pamiętam, wybieraliśmy się na tydzień poślubny, bo kiedyś byłem żonaty. To po prostu, no fajnie, tak? Później, gdy wszedłem do federacji, to ja sam mówiłem, że nigdy mnie zawsze nie będzie interesowała walka o pas. Tu jednak się udało, jest ten pas. Także no to są rzeczy, na które ja których nigdy nie oczekiwałem, nie spodziewałem się, a się wydarzyły. Także wiesz, no to jest, no życie sprawia różne niespodzianki, prawda? Fajnie, że mi się akurat to wydarzyło i cieszy mnie to jeszcze bardziej, bo tak, na tą chwilę ten pas w jakiś sposób oddaje mi gorycz Znaczy tą gorycz jakby niweluję, prawda? Gorycz po Czeku Kongo, po Patricie Quinteronie, po Przemku Salecie, po Peterze Grahamie, po wielkich nazwiskach, z którymi no, przegrałem z jakichś tam powodów, tak? To nie było tak, że ja by nie byłem przygotowany, tylko coś akurat no, zawsze było na przeszkodzie. Teraz mi się udało i to też daje mi dodatkowe szczęście.
Marcin, to jest twój wieczór, ewidentnie. Potrzebujesz czasu, żeby troszeczkę odpocząć, zrelaksować się, przemyśleć to, pocieszyć się tą chwilą. Teraz bym tylko ciebie prosił, żebyś powiedział dwa zdania widzom Iridium Labs i oczywiście swoim fanom. Zawsze masz coś mądrego, ciekawego i konstruktywnego do przekazania, więc mikrofon jest twój.
No co, to co zawsze jedynie mogę powiedzieć. Dzięki wam hasło pomagaj, pomagać ma sens. Dzięki wam to, co robię, ma sens. Dzięki wam robimy niesamowitą robotę. Biorąc tylko ostatni przykład, gdy Piotruś, świnka, która wypadła z transportu rzeźnego, potrzebowała pomocy. W ciągu 12 godzin zbieraliśmy ponad 5000 zł, to wydaliście te pieniądze. Pomagajcie mi dalej, bo bez was jestem nikim.
Marcin Różalski, tym miłym akcentem.
Satanista, ciemna strona mocy.
Satanista, ciemna strona mocy. I wujaszek Fericze, ja to chyba ciapaty jestem, tak? Dzisiaj do mnie po angielsku mówili, więc już Różal, nie wiem, co tu się może... Bardzo ci dziękuję za wywiad i najlepszego. Zajebiście.